Ten odcinek będzie dosyć szczególny, ponieważ postanowiłem skupić się przede wszystkim na jednym temacie, a to dlatego, że to, co dzisiaj dzieje się wokół Ukrainy, będzie miało ogromny wpływ nie tylko na losy naszego wschodniego sąsiada, ale potencjalnie na losy całej Europy Środkowej i Wschodniej, a szerzej całego europejskiego porządku międzynarodowego i naszego wspólnego bezpieczeństwa. W tych ostatnich tygodniach mieliśmy mnóstwo spotkań dyplomatycznych, rozmów, różnego rodzaju zapasów pomiędzy najważniejszymi graczami. Ja miałem, przyznam szczerze, spory problem, żeby jakoś przygotować ten odcinek, żeby jakoś skondensować to wszystko, co ostatnio się działo. I pomyślałem, że może najłatwiej będzie podzielić te wydarzenia, patrząc na poszczególne kraje zaangażowane w ten konflikt. No a na początek oczywiście Ukrainę. Ukraina, państwo, które mierzy się z groźbą rosyjskiej inwazji. I na początek chciałbym podkreślić jedną, myślę, kluczową rzecz. Jeżeli ktoś pyta, czy dzisiaj na Ukrainie wybuchnie wojna, to ja chciałbym przypomnieć, że ta wojna już trwa. Od 2014 roku w wyniku rosyjskiej agresji na Donbas zginęło około 14 tysięcy ludzi, a 2 miliony stały się uchodźcami, wewnętrznymi przesiedleńcami. 2 miliony ludzi musiały opuścić swoje domy. Dzisiaj na Donbasie cały czas istnieje linia frontu, tam cały czas słychać strzały, słychać wybuchy bomb, tam cały czas giną ludzie, cały czas są wyludnione wioski, także ta wojna trwa. I myślę, że tragizm obecnej sytuacji najlepiej pokazuje fakt, że jeszcze niedawno zastanawialiśmy się, co zrobić, aby przywrócić pokój na Ukrainie, jak doprowadzić do reintegracji tych oderwanych terytoriów, jak zmusić Rosję do wycofania się z Donbasu i również z okupowanego Krymu, jak doprowadzić do tego, żeby ludzie mogli powrócić do swoich domów. Dzisiaj niestety zastanawiamy się, co zrobić, żeby to na Kijów nie spadły bomby. Tych scenariuszy rozwoju sytuacji jest bardzo wiele. Co ciekawe, ja mam wrażenie, że bardziej alarmistyczne nastroje są raczej na zachodzie niż na samej Ukrainie. Chociażby ostatnio doradca prezydenta Stanów Zjednoczonych do spraw bezpieczeństwa Jake Sullivan ogłosił, że do rosyjskiego ataku może dojść niemalże w każdej chwili. Tak mówią Amerykanie, a jednocześnie Ukraińcy stają się uspokajać. Rosyjski minister obrony Oleksij Reznikow przekazał, że prawdopodobieństwo znacznej eskalacji konfliktu z Rosją nadal oceniane jest jako małe. Ja byłem kilkanaście dni temu w Kijowie i sytuacja w ukraińskiej stolicy była naprawdę spokojna. To nie jest tak, że ludzie masowo rzucają się do sklepów wykupywać produkty pierwszej potrzeby albo boją się wychodzić z domów w obawie przed przed nadciągającą wojną. Życie stolicy toczy się pewnym normalnym tempem. I moim zdaniem to jest bardzo dobry znak. Władze ukraińskie robią wiele, żeby nie doprowadzać do wybuchu paniki. Pamiętajmy, że bardzo ważnym elementem rosyjskiej wojny hybrydowej jest próba wzbudzania niepokojów społecznych, sianie chaosu. I te trwające groźby mają doprowadzić właśnie na Ukrainie do wybuchu paniki, do rozhuśtania wewnętrznego państwa, co potencjalnie może ułatwić Rosji próbę chociażby zmiany rządu w Kijowie. Stąd też absolutnie zachowując czujność i gotowość, należy jednocześnie dbać o to, żeby właśnie do takiego wybuchu paniki nie doszło. Ja w tym kontekście dosyć negatywnie oceniłem decyzję Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, a także Kanady o ewakuowaniu części personelu swoich ambasad bądź rodzin tegoż personelu, no bo to właśnie powoduje wrażenie, że za chwilę coś się wydarzy, że za chwilę na Kijów mogą spaść rosyjskie rakiety. To może niepotrzebnie wzbudzać tę panikę. Jednocześnie wydaje się, że Ukraińcy są przygotowani na potencjalny atak. <clears throat> Warto zauważyć, że chociażby w Charkowie, mieście ocenianym jako jednoznacznie prorosyjskie, w ostatnich dniach odbył się patriotyczny Marsz Jedności, w którym wzięło udział około 5000 osób. Jego uczestnicy skandowali stop rosyjskiej agresji, chwała Ukrainie, chwała bohaterom. Takie obrazki ukraińskich flag mogliśmy widzieć w mieście ocenianym jako jedno z najbardziej <clears throat> prorosyjskich. Zastanawiając się, co może się wydarzyć, myślę, że warto spojrzeć na takie możliwości właśnie działań hybrydowych. Rosja poza taką pełnoskalową inwazją, do której chyba ciągle nie jest gotowa, mówi się, że w tym momencie wokół granic Ukrainy zgromadzono około 70% docelowego stanu żołnierzy, ale Rosja może również wykorzystywać inne instrumenty właśnie z zakresu tych działań hybrydowych. Jednym jest oczywiście właśnie sianie paniki, sianie różnego rodzaju fake newsów, po to, żeby destabilizować Ukrainę, żeby doprowadzić do sytuacji, w której z Ukrainy będą chociażby wycofywali się zagraniczni inwestorzy. Kolejnym elementem mogą być różnego rodzaju cyberataki, w tym ataki na infrastrukturę krytyczną, sieci elektroenergetyczne, linie telekomunikacyjne czy sieci telekomunikacyjne. W roku 15-16 dochodziło do takich ataków. W trakcie jednego z nich udało się odciąć od dostępu do prądu kilkaset tysięcy mieszkańców Ukrainy. Zresztą również w ostatnich tygodniach przeprowadzono atak hakerski na kilkadziesiąt ukraińskich stron rządowych bądź powiązanych z ukraińską administracją. Tam pojawiła się, zamiast normalnej treści stron, pojawiło się obwieszczenie w trzech językach, w tym w bardzo kulawym języku polskim, o tym, że Ukraińcy odpowiedzą za swoje zbrodnie, w tym również za to, co stało się na Wołyniu, za działania UPA, OUN. No oczywiście właśnie tego typu ataki mają siać chaos, mają też próbować przekonać odbiorców, że jakoby Polacy mogą w tym maczać palce, co oczywiście jest absurdalne. Zresztą też zadziwiający był składnia tego manifestu w języku polskim, jak mówię, język kulawy, pełno błędów. To trochę zadziwiające, że tak wielkie imperium nie może pozwolić sobie na zatrudnienie profesjonalnego tłumacza, który przygotuje taki tekst, tylko posługuje się chyba translatorem Google'a. Wreszcie możemy sobie wyobrazić w kolejnym scenariuszu próby różnego rodzaju zamachów bombowych czy prowokacji, wywołania zamieszek, które miałyby dać Rosji uzasadnienie do rozpoczęcia działań zbrojnych, dać taki casus belli. Takie informacje również pojawiły się w mediach. Okazuje się, że miał zostać przygotowany film propagandowy przedstawiający efekty ukraińskiego ataku. Miały zostać zainscenizowane sceny, gdzie znajdują się ciała pomordowanych. Na tych ujęciach miał znajdować się ukraiński sprzęt wojskowy. To miałoby również pokazywać barbarzyństwo Ukraińców i dawać asumpt do konfliktu. No i wreszcie jest możliwość punktowych uderzeń na różnych kierunkach. Na uderzenia na przykład na Donbasie. Tutaj bardzo ważnym miejscem jest Mariupol, istotny ośrodek przemysłowy, port nad Morzem Azowskim. Linia frontu przebiega dosłownie kilkanaście kilometrów od tego miasta. Mariupolu nie udało zająć się Rosjanom i prorosyjskim separatystom w roku 2015. Mówi się też o Charkowie, o Sumach, o Czernichowie. Osobiście uważam, że bardzo istotnym miastem jest Odessa, potężny port i ośrodek handlowy nad Morzem Czarnym, ale też miejsce symboliczne, dlatego że tam w 2014 roku nie powiodła się operacja utworzenia Odeskiej Republiki Ludowej na modłę tych, które powstały na Donbasie, na modłę Donieckiej i Łuhańskiej Republiki Ludowej, choć takie próby były podejmowane. Tam doszło do prowokacji, która z kolei doprowadziły do zamieszek i do tragicznej śmierci kilkudziesięciu prorosyjskich demonstrantów w Domu Związków Zawodowych. Dramatyczne wydarzenie, ogromna tragedia, prawdopodobnie przygotowana przez rosyjskie służby specjalne, ale jednocześnie wydarzenie, symbol, które stało się w rosyjskiej przestrzeni medialnej koronnym argumentem mającym potwierdzać tezę o okrucieństwie Ukraińców, o tym, jak bestialsko ci banderowcy mordują niewinną ludność rosyjskojęzyczną. Ta tragedia 2 maja jest symbolem, który wielokrotnie przewija się w rosyjskich mediach. Ja myślę, że to jest wydarzenie, które trochę na Zachodzie, również w Polsce zostało zapomniane, natomiast tam właśnie w tej przestrzeni rosyjskiej jest niezwykle istotne. A zatem taki atak na Odessę mógłby być uzasadniany jako akt dziejowej sprawiedliwości. No a ponadto Putin jest człowiekiem i pamiętliwym, i mściwym. Na pewno nie zapomniał porażki sprzed kilku lat i teraz chciałby wziąć na mieszkańcach Odessy rewanż. Także taki scenariusz też jest możliwy. No i wreszcie w tej drabince eskalacyjnej ostatni element, czyli pełnoskalowa inwazja, próby zajęcia Kijowa czy całych połaci Ukrainy. Operacja niebywale kosztowna, która zarówno pod kątem ekonomicznym, ale również jeżeli chodzi o zaangażowanie militarne i, mówiąc takim brutalnym językiem, straty w ludziach. Trudno wyobrazić sobie, żeby mogło do tego dojść. W mojej ocenie ryzyko jest niewielkie, ale nie możemy go wykluczyć. No i tutaj warto jednak oddać, że Zachód wykazuje się podziwu godną solidarnością. Ta odpowiedź Stanów Zjednoczonych i państw członkowskich NATO jest zdecydowana. Nie będzie ustępstw na rzecz Rosji. Dodatkowo Stany Zjednoczone po niefortunnej konferencji Joe Bidena, kiedy amerykański prezydent stwierdził, że odróżnia niewielkie wtargnięcie od pełnowymiarowej agresji i jakby różnicował ewentualną odpowiedź strony zachodniej. Ta konferencja wywołała szok w Kijowie. Ukraiński minister spraw zagranicznych stwierdził, że agresja jest albo jej nie ma i nie ma żadnej różnicy między niewielkim i pełnowymiarowym wtargnięciem na Ukrainę. Bardzo krytycznie w tym kontekście wypowiadały się również media amerykańskie, zarzucając prezydentowi Bidenowi, że może w ten sposób zachęcać Rosję do takiego niewielkiego wtargnięcia. No i po tej konferencji prasowej przyszedł czas jednak na konkretne działania. Stany Zjednoczone zdecydowały się wysłać do Europy Środkowej, na wschodnią flankę NATO dodatkowych żołnierzy. Do Polski trafi 1700 żołnierzy z 82. Dywizji Powietrzno-Desantowej. To jest elitarna jednostka. Jej żołnierze walczyli m.in. w Kosowie, Iraku, również ostatnio w Afganistanie. Dowódca tej jednostki, generał dywizji Christopher Donahue, brał udział w ewakuacji Kabulu. Także 1700 żołnierzy trafia do Polski, dodatkowych 300 żołnierzy trafi do Niemiec, a jednocześnie 1000 żołnierzy amerykańskich z Niemiec zostanie przerzuconych do Rumunii. I to są konkretne, konkretne działania. Ponadto kolejne państwa zaczynają dostarczać broń na Ukrainę, zarówno USA, jak i Wielka Brytania, państwa bałtyckie, ale również Polska. Warszawa podjęła decyzję o dostarczeniu amunicji artyleryjskiej, ale także przenośnych zestawów przeciwlotniczych Grom oraz Piorun. To są, szczególnie Piorun to jest konstrukcja bardzo nowoczesna z 2019 roku, przeznaczona do zwalczania między innymi innymi helikopterów, niskolecących samolotów, broń bardzo skuteczna w przypadku obrony przed takimi właśnie punktowymi uderzeniami. A skoro mówimy o dostawach broni, to warto spojrzeć na Niemcy, które na tle tej jedności Zachodu no niestety okazują się najsłabszym ogniwem. Berlin konsekwentnie odmawia dostarczania broni na Ukrainę. Niemcy zaproponowały, że mogą dostarczyć Kijowowi szpital polowy oraz 5000 hełmów. Mer Kijowa, były czempion bokserski Witalij Kliczko stwierdził, że jest to absolutny żart oraz zapytał, co Niemcy chcą wysłać w następnej kolejności. Poduszki? No, trudno się dziwić takiej reakcji, kiedy cały Zachód broni się przed Rosją, kiedy cały Zachód popiera Ukrainę. Niemcy, zasłaniając się polityką demilitaryzacji prowadzoną przez socjaldemokratów, którzy są najważniejszą obecnie partią w koalicji rządzącej, unikają wsparcia dla Ukrainy. Tę postawę Niemiec krytykuje już sama niemiecka opinia publiczna, również media, środowiska opiniotwórcze. Warto tutaj przytoczyć wspólne słowa dwóch laureatek literackiej Nagrody Nobla, Białorusinki Swietłany Aleksiejewicz oraz Niemki Herty Miller, które zaapelowały o dostawy broni na Ukrainę, a Herta Miller stwierdziła, że to właśnie Niemcy ze swoją historią muszą pomóc Ukrainie. Co niemieccy politycy chcą teraz wysłać na Ukrainę? Hełmy? To jest kompromitacja przed całym światem. Tak o postawie Niemiec mówi niemiecka laureatka literackiej Nagrody Nobla z 2009 roku. Trudno przewidzieć, jak rozwinie się ten kryzys, ale w mojej ocenie jedno jest pewne. Największym już teraz przegranym mogą być Niemcy, które straciły swoją wiarygodność jako sojusznik państw środkowoeuropejskich, jako sojusznik również Ukrainy, która przecież właściwie od początku, od wybuchu wojny w 2014 roku stawiała właśnie na Berlin jako najważniejszego partnera, który miał pomóc zażegnać ten konflikt. Prawdopodobnie Niemcy mogą tracić również wiarygodność za oceanem. Niemiecki upór w takiej koncyliacyjnej postawie wobec Rosji może pokrzyżować szyki prezydenta Bidena, który chciał doprowadzić do odnowienia relacji z Niemcami, ale jednocześnie nie chce tracić sojuszników w Europie Środkowej. A zatem tutaj Berlin staje się chyba takim głównym hamulcowym tej europejskiej jedności oporu przeciwko potencjalnej rosyjskiej agresji i trudno przewidzieć, czy dojdzie w tym kontekście do jakiejś zmiany frontu. No a tymczasem w tym wszystkim Polska ma sformułować nowe porozumienie pomiędzy naszym krajem, Ukrainą, a Wielką Brytanią. To miał być taki dodatkowy sojusz, który oczywiście w żadnym razie nie może być alternatywą dla Paktu Północnoatlantyckiego, ale może pełnić taką rolę uzupełniającą, komplementarną. Ja myślę w ogóle, że ta taktyka budowania regionalnych sojuszy zaczyna powoli przynosić efekty. W 2020 roku utworzono Trójkąt Lubelski, który łączy Polskę, Litwę i Ukrainę. Jego celem jest wspieranie proatlantyckich i proeuropejskich dążeń Kijowa i właśnie również jego uzupełnieniem mogłoby być to porozumienie Wielka Brytania, Ukraina, Polska. W momencie nagrywania dla Państwa tego odcinka nie znam jeszcze szczegółów tego porozumienia, więc trudno tutaj o szersze komentarze, po owocach ich poznamy, ale na pewno będę się tej sprawie jeszcze przyglądał. No a tymczasem Rosja nie zaprzestaje prężyć muskułów. Za kilka dni rozpoczną się, właściwie w momencie, kiedy ten odcinek będzie emitowany, już będą trwały potężne manewry militarne. Związkowa stanowczość 2022. Już w tym momencie na Ukrainie znajdują się tysiące rosyjskich żołnierzy. Z opublikowanych zdjęć satelitarnych wynika, że w pobliżu granicy z Ukrainą na Białorusi w odległości kilkudziesięciu kilometrów dyslokowano m.in. 15 szturmowców Su-25, systemy rakietowe przeciwlotnicze S-400, wyrzutnie rakiet krótkiego zasięgu Iskander, które mogłyby razić Kijów, a także czołgi, artylerię, ciężarówki. Te manewry mają potrwać 10 dni. Financial Times z kolei przestrzega, że w najbliższym czasie mogą odbyć się rosyjskie manewry wojskowe z wykorzystaniem broni nuklearnej, co miałoby pokazać determinację Rosji, jeżeli chodzi o odstraszanie NATO, pokazać, że Rosja w przypadku natowskiej interwencji mogłaby wykorzystać nuklearną broń taktyczną. No to jest oczywiście taka opcja dosłownie atomowa. Tym niemniej, ja myślę, że to jest to, co w tym momencie możemy już powiedzieć. To niestety, że bez względu na to, jak zakończy się ten kryzys, gwałtownie rośnie napięcie w całym regionie. Być może za kilka tygodni odetchniemy z ulgą, powiemy, całe szczęście, do ataku na Ukrainę nie doszło. Kłopot polega na tym, że rosyjskie wojska, które znalazły się na Białorusi, pozostaną tam prawdopodobnie na stałe. My jako Polska będziemy graniczyli z rosyjską armią już nie tylko od północy, od strony obwodu kaliningradzkiego, ale również od wschodu, od strony Białorusi. W kleszczach znajdzie się przesmyk suwalski łączący państwa bałtyckie z pozostałymi krajami NATO. A zatem może okazać się, że ten konflikt, którego teraz unikniemy, zostanie odciągnięty w czasie. Nie dzisiaj, nie jutro, nie za rok, ale może za 5, czy za więcej lat. Europa Środkowa się militaryzuje. Rosja na pewno tej militaryzacji nie zamierza porzucić, nie zamierza odpuszczać, mówiąc kolokwialnie, swoich imperialnych planów. W tym momencie obserwujemy taki zryw natowski. Podobna zresztą sytuacja miała miejsce w roku 14. Chodzi jednak o to, żeby to nie było właśnie takie jednorazowe, ach, to teraz się zbieramy i będziemy twardzi, postawimy się Rosji. To nie może być jednostkowe wydarzenie. My musimy być przygotowani na długi marsz, długą obronę przed tym rosyjskim imperializmem. Zresztą Rosja równolegle wzmacnia swój sojusz z Chinami. W trakcie ostatniego spotkania pomiędzy prezydentem Putinem a Xi Jinpingiem przy okazji otwarcia Igrzysk Olimpijskich, ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich, wydano wspólną deklarację. Chiny sprzeciwiają się rozszerzaniu NATO, a z kolei Rosja sprzeciwia się jakimkolwiek regionalnym sojuszom, w tym w rejonie Indo-Pacyfiku. Tutaj chodzi oczywiście o pakt AUKUS, nowy pakt łączący Wielką Brytanię, Australię i Stany Zjednoczone. Także ja myślę, że to, co dzisiaj obserwujemy, to faktycznie realna, taki może nie początek, ale już faktyczna rzeczywistość starcia mocarstw, walki o nową światową hegemonię i my po prostu musimy być na to gotowi. Myślę, że możemy powiedzieć, że ostatecznie zakończyła się epoka końca historii i chyba żyjemy w rzeczywistości, gdzie pokój wcale nie jest czymś oczywistym, a podobnie jak to bywało przez wieki, może być czymś cennym, co teraz powinniśmy bronić. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ja oczywiście będę Państwa informował o tym, jak rozwija się sytuacja wokół Ukrainy i mam wielką nadzieję, że ta broń, którą również Polska dostarcza Ukrainie do obrony, nigdy nie zostanie użyta. A my pamiętajmy, że ta wojna na Donbasie cały czas trwa i Ukraińcy cały czas płacą cenę za to, że bronią się przed rosyjskim imperializmem, a bronią nie tylko siebie, ale również całej Europy Środkowej. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do śledzenia informacji na portalu kresy24.pl i do zobaczenia.